Przy mikrofonie Grzegorz Gil. Czas na rozmowę w magazynie popołudniowym, a naszym gościem w studiu Radia Lublin jest mer Kiszyniowa, prosto z Mołdawii. Może wydawać się Państwu, że to nietypowy kierunek, ale zaraz wyjaśnimy, skąd taka wizyta. Służę pomocą jako tłumacz. Rozmowa będzie odbywała się w języku angielskim. Uh, good afternoon, Mister Mayor. Thank you for having you here in the studio.
Good afternoon and thanks for the invitation.
Moje pierwsze pytanie do mera Kiszyniowa. Na pewno Państwo wiecie, że to największe miasto Mołdawii, które dzieli od Lublina ponad osiemset kilometrów. To pytanie o powody wizyty mera w Lublinie i w Polsce. Mister Mayor, pan mer Ion Ceban jest naszym gościem. Przypominam, Mister Mayor, what is the reason for visiting Lublin as the mayor of Chisinau?
Uh, well, so we are implementing together with uh, Lublin Municipality a very big project connected to the uh, new mobility plan for the Chisinau. And a lot of experts from Lublin are helping us to, to develop that. This is a, a European uh, um, a project funded uh, by uh, uh, European Union uh, with European funds, and it's quite uh, um, perspective from one side and challenging from another side. So uh, we look forward for the uh, Lublin experience in different uh, spheres, especially transport and mobility. And uh, I think we succeed well.
A zatem głównym powodem wizyty mera Kiszyniowa w Lublinie jest rozwijanie wspólnych projektów i uczenie się od Lublina w zakresie zwiększania mobilności transportu, rozwoju transportu miejskiego. Wspólny projekt, który rozwijamy, Mołdawianie mają nadzieję rozwijać, biorąc pod uwagę doświadczenie Lublina. Lublin is not the only stop during your stay in Poland. Lublin nie jest jedynym przystankiem podczas wizyty mera Kiszyniowa, pana Iona Cebana w Polsce.
Yeah, we, we've been to Warsaw for, for two days. Uh, we had a lot of meetings with different uh, people, ministries, uh, civil society, and uh, agencies, uh, just to strengthen the ties uh, and maybe to develop new programs and projects uh, uh, um, with Polish experience in uh, different spheres for, for Chisinau and for the Republic of Moldova in general.
Oczywiście to jest między innymi Warszawa i zbieranie tych doświadczeń, które Polska już ma pod kątem rozwoju tych projektów, zwiększania mobilności i interkonektywności Kiszyniowa w, w kontekście, mamy nadzieję, rychłej integracji europejskiej, W tym, w tym wydaniu. Zapytam pana mera o związki historyczne Polski i Mołdawii i o porównanie tego, co nas łączy, biorąc pod uwagę jego obserwacje z tych czterech dni pobytu w Polsce, a co nas dzieli i może utrudniać współpracę. Uh, Mister Mayor, our nations, both Poles and Moldovans, um, seem to have some historical ties, cultural historical ties. Uh, what do we have in common? And what do, how we are different from each other? Co mamy wspólnego z Mołdawianami, a co nas od siebie odróżnia i być może utrudnia współpracę?
Well, I would say <clears throat> that uh, uh, we really have uh, and had uh, used to have uh, strong ties from old times. Uh, more than that, uh, especially during the eighteenth, nineteenth, twentieth century, uh, we uh, had a very big and uh, important uh, community, Polish community established in the Republic of Moldova and Chisinau, and many people, uh, even uh, the first, uh, um, uh, most famous, like uh, to say, um, uh, mayor of uh, Chisinau, Karol Schmidt, he, has, uh, he had uh, uh, German-Polish uh, um, blood.
Karol Schmidt.
So, yeah.
Karol Schmidt, drodzy Państwo, jeden z merów, chyba nawet pierwszy mer Kiszyniowa, e, mieszanka krwi polskiej i, i niemieckiej, a zatem e, mer e, zwykły i, i był łaskaw zaznaczyć te elementy. siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty wiek, bardzo mocne związki handlowe, polityczne. Były takie czasy, drodzy Państwo, w historii Europy, że Kiszyniów leżał na obrzeżach państwa polskiego, ale absolutnie żadnego tutaj nie sugerujemy historycznego rewidowania granic. What do we have in common then?
So, as I said, uh, uh, we used to have and still have a big community. Uh, I will leave you uh, this uh, prospect with a Polish route.
Aha.
It's a tourist route uh, uh, developed for those who are interested of uh, common history, let's say so.
Drodzy Państwo, duża społeczność polska w Mołdawii i co ciekawe, przed chwilką dostałem coś niesamowitego. Doświadczaj Kiszyniowa, natomiast bardzo ważne, szlak polski, trasa polska. Jednym z doświadczeń, które można przeżyć w Kiszyniowie, jest polska trasa. Ci z Państwa, którzy jeszcze w Kiszyniowie nie byli, muszą z pewnością nadrobić zaległości. So this is one of the um, uh, something exceptional for also Polish tourists.
Yeah. Yeah, and now uh, I think it's uh, uh, very exciting uh, uh, because uh, uh, in the near future there will be a new connection, uh, quite cheap as I uh, get to know, Uh, to Chisinau from Warsaw, and uh, it's like less than two hours uh, to, to, to fly.
Drodzy Państwo, sprzedajemy informację, która w tym momencie już nie będzie top secret. Za chwilkę rusza połączenie samolotowe Warszawa-Kiszyniów, mniej niż dwie godziny, a zatem ta polska trasa, włączając przebycie drogi do Warszawy, będzie na wyciągnięcie ręki.
And of course, uh, we invite everybody who is interested uh, in that part of uh, uh, the Europe. Uh, we have really wonderful wines, uh, great gastronomy and uh, touristic places. And for three, four days, it's really perfect to, to come to Moldova anytime. Uh,
Zatem jest zaproszenie, piękne miejsce do zwiedzania, przepyszna gastronomia. Mam wrażenie, że Kiszyniów nie może, trudno o lepszego ambasadora miejsca jak mer Ion Ceban. It's pretty hard to have better ambassador of Kishinev than you. So congratulations. Ale pewnie są jakieś różnice. Do you observe some differences when we are comparing Poles, Poland and Moldova, Moldavians, having these historical connections, but also some different geopolitical position? Mamy różną e, pozycję geopolityczną. Polska jest już w Unii Europejskiej, zatem sądzę, że jakieś różnice jednak są. Hmm?
well, I would say that uh, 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 Poland has a very uh, nice, uh, uh, let's say so, uh, roadmap uh, already passed uh, in uh, uh, European integration process uh, uh, as for twenty years. And uh, as
Mamy jako Polacy bardzo dobry rekord, jeśli chodzi o bycie w Unii Europejskiej już przez dwadzieścia lat. Mhm.
now, as Moldova is a candidate country, uh, we would like to learn uh, from the experience uh, in different spheres, uh, uh, as Poland succeeded very well in, uh, in this process.
Mołdawianie bardzo dokładnie zatem śledzą tę polską ścieżkę, niekoniecznie w Kiszyniowie, turystyczną ścieżkę, drogę do Unii Europejskiej. Chcą uczyć się na naszych sukcesach, a także być może pewnych, pewnych porażkach pod kątem kandydowania do Unii Europejskiej, bo drodzy Państwo, Mołdawia rozpoczęła negocjacje akcesyjne z końcem zeszłego roku i prawdopodobnie za jakiś czas dołączy do wspólnoty europejskiej. Mister Mayor, pytam pana Iona Cebana o możliwe problemy w integrację europejską. Czy prozachodnia ścieżka jest nieodwracalna? Is the pro-Western path of Moldova irreversible?
Well, we're gonna have <clears throat> <clears throat> in this autumn on twentieth of October a national referendum uh, about Yeah, this year.
This year.
About introduction in the constitution, uh, as you mentioned, uh, the path to be reversible. Yeah,
dwudziestego października tego roku, drodzy Państwo, też informacja bardzo ważna, referendum w Mołdawii będzie miało miejsce. Dotyczyć będzie wprowadzenia do konstytucji nieodwracalności kierunku europejskiego, integracji europejskiej.
Of course, there are uh, forces uh, uh, that uh, will uh, um, ask to boycott or to vote against, but I'm uh, really uh, very optimistic in that sense, and uh, the party that I represent, National Alternative Movement, will make campaign for the referendum and uh, to participate in the referendum and to vote for introduction of European
Bardzo ważna sprawa. Oczywiście mm, jesteśmy świadomi, że w Mołdawii są także siły, które będą wzywały do bojkotowania tego referendum, natomiast partia, której członkiem, jednym z założycieli jest mer Ion Ceban, a zatem ruch Narodowej Alternatywy bardzo popiera integrację europejską. So, uh, to conclude, we wish you all the best in your path back to Kishinev and in your path back to Europe um, by becoming a member of the European Community.
Thanks a lot, and thanks for the help of uh, Polish uh, <clears throat> experts, politicians in, uh, in, uh, in, in supporting us doing that.
Thank you very much. You're welcome. Bardzo dziękuję za rozmowę. Drodzy Państwo, mer jest wdzięczny za wszystkie informacje, sugestie, podpowiedzi, które otrzymuje tutaj w Polsce pod kątem europejskiej perspektywy Mołdawii. Thank you very much for having you here.
Thanks. Thanks a lot.
Dziękuję.
Radio Lublin.